Bardzo mi to odpowiada. Trening w spokoju, z dziadkiem, to było bardzo dobre rozwiązanie. Na pewno więcej wymaga i odczuwam to na każdym treningu, ale rozmawiam naprawdę. Pierwszy raz z trenerem od 4 lat jestem w stanie normalnie porozmawiać, bez nerwów, bez krzyków, powiedzieć, co czuję, powiedzieć, co myślę o treningu, po prostu mam swoje zdanie pierwszy raz. Jestem w miarę zadowolona, powracam po operacji, miałam dosyć ciężką operację. Z dnia na dzień jest coraz lepiej. Teraz dopiero już wchodzimy w ten cięższy trening tak naprawdę i rzucamy chociażby z wielu obrotów. Brakuje cierpliwości, cierpliwości i techniki. Codziennie robimy elementy, codziennie jest ciężki trening. Coraz cięższa siłownia, bardzo duża sprawność. Naprawdę przez 4 lata nie robiłam takiej sprawności, jak robię teraz. I idzie to wszystko w bardzo dobrym kierunku. I nie tylko ja to stwierdzam, ale również inne osoby. Pierwsza ósemka na Mistrzostwach Świata w Londynie to będzie na pewno priorytet. Medal na uniwersjadzie i srebro na Mistrzostwach Polski Seniorów.